Uuu. Jedź, Płotka!
Witam, z tej strony Dortox, a to jest kolejny odcinek z Wiedźmina trzy Dziki Gon i w dzisiejszym odcinku znajdujemy się w Białym Sadzie. Zobaczmy na mapie, co mamy w zasięgu. Na mapie widać żółty wykrzyknik, który sygnalizuje dostępne zadanie do wykonania.
Rusz się!
Już jesteśmy na miejscu. Trzeba porozmawiać z kupcem.
Hej! Pomóżcie podróżna!
Co się stało?
Potwory! P- potwory z bagien! Mówili, że to niebezpieczna droga, ale nie usłuchałem, no to mam za swoje.
Mniej samokrytyki i więcej konkretów. Powiedz, co się stało i jak ci pomóc. I pamiętaj, że wiedźmini nie pracują za darmo. Kodeks zabrania.
No, wybierałem się do czarnych na handel. Nagle koń się spłoszył i zjechał z drogi. Na wyboju zleciałem z kozła, a wóz poturlał się dalej. Zaraz usłyszałem jakieś bulgotanie, rżenie i blaskanie. Coś tam było. Chyba zżarło siwka z kopytami. Towar został pewnie na wozie, ale samemu strach sprawdzić. Myślałem, że może wy... Najbardziej mi na takiej skrzyneczce zależy. Przynieście ją, błagam.
Niech będzie, idę. Jeśli znajdę tę skrzynkę, dam znać.
Zobaczę sobie jeszcze w dzienniczku zadań, jak to zadanie poboczne się prezentuje. Musimy znaleźć skrzynkę, która na pewno znajduje się w tym obszarze, który jest koło tego zatopionego domu. W tym momencie podejrzewam, że sprawcami całego zamieszania są utopce, które wyskoczyły z tych bagien i, i narobiły problemów.
Trzeba się rozejrzeć po całym terenie, już widać ślady wozu.
Ślady wozu. Zjechał w bagna.
Widać kawałek wozu, który leży w wodzie.
Jest i wóz.
I już pojawiły się w naszym zasięgu utopce. Trzeba się odpowiednio przygotować, jeszcze sobie wybiorę petardy, żeby mieć je pod ręką. Czerwone strzały wbite w wóz.
Wóz jest naszpikowany strzałami. Ciekawe. Warto się tu dokładniej rozejrzeć.
To by mogło sugerować, że to jednak nie utopce są winne wszystkiemu.
Prosto w szyję. Dobry strzał. Albo ten mój kupiec ma poważne problemy z pamięcią, albo kłamie.
Szukamy dalej. Jak na razie im więcej poszlak, tym bardziej utopce wypadają z roli sprawców całego zamieszania.
To musi być ta skrzyneczka, o której mówił. Zachlapana krwią ludzką.
Skrzynka została odnaleziona, teraz należy udać się z powrotem do kupca i dowiedzieć się coś więcej o całym zamieszaniu, bo być może wersja, którą opowiedział nam, różni się od tego, co wydarzyło się naprawdę.
O, i co? Znalazłeś tę skrzyneczkę?
Tak, znalazłem twoją cenną skrzyneczkę, a także kogoś, kto wyglądał na woźnicę, ze strzałą w szyi. Na tych bagnach nie ma driad, a utopce i baby wodne z łuku raczej nie strzelają. Innych podejrzanych brak, więc stawiam, że...
Uważaj, za tobą!
Nic za mną nie ma. Jestem wiedźminem, usłyszałbym. Tak jak słyszę twoje tętno. Bardzo szybkie zresztą, jak u kłamcy. Zobaczmy, czy lepszy z ciebie jeździec niż oszust.
Kupiec zaczyna uciekać.
Jedziemy!
Trzeba go jak najszybciej dogonić i dowiedzieć się czegoś więcej.
Bydlaku.
Chyba nie skończy się pozytywnie.
Trzeba go stąd zabrać. Pobudka! Widzisz? Kłamstwo ma krótkie nogi, choćby nawet wlazło na konia. A teraz mów coś za jeden. I czemu napadłeś na ten wóz?
Starszy szeregowy Jan Germer, temerski szósty pułk, druga kompania. Rozwiązana, ale wciąż działa. Po cichu, z lasu. To był transport medyczny. Nie chciałem, żeby dotarł do czarnych. A leki przydałyby się naszym chłopcom. Wielu choruje. Puść mnie, to może przeżyją, jeszcze zawalczą wolną północ.
Dobra, jedź. Życzę tobie i twoim chowającym się po krzakach żołnierzom wiktorii w starciu z Nilfgaardem.
Poczucie humoru masz podłe, ale porządny z ciebie chłop. Masz to złoto, które obiecałem. Wypij za nie, za srebrne lilie i pamięć Foltesta.
Zadanie cenna przesyłka zostało ukończone. Na samym początku wydawało mi się, że coś jest nie tak. Od razu, gdy zobaczyłem strzały wbite w wóz, byłem przekonany, że kupiec coś może kręcić i jego wersja zdarzeń może się różnić od tego, co było naprawdę. Okazało się, że napad na transport leków był zmuszony ciężką sytuacją w swoich stronach tak postąpić. Myślę, że w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zapraszam na kolejne. Do zobaczenia.